Za chwilę zmierzą się dwie od dawna rywalizujące ze sobą drużyny. Dobry wieczór, miło nam powitać Państwa z Mediolanu, z San Siro, z okazji dzisiejszego spotkania. Czas na wspólną ucztę. Miejmy nadzieję, że uda się doskonale spożytkować najbliższy czas. Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Dziś mamy dla Państwa włoską ucztę. Mecz Serie A. Drużyna Milanu zmierzy się z Interem Mediolan.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Ledwo mecz się zaczął, a już mamy wlepioną żółtą kartkę. Ciekawe, czy nie będzie to dla drużyny źródłem poważniejszych kłopotów w dalszej części spotkania.
To na pewno, bo teraz obawa przed drugim upomnieniem będzie paraliżować i osłabiać szybkość reakcji.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Podanie do Barelli. Podanie do Lautaro Martineza. Na pewno dziś warto przede wszystkim śledzić poczynania na boisku Lautaro Martineza. Jego postawa może tu przesądzić o wyniku.
Jego podstawowym zadaniem w tej drużynie jest strzelanie bramek. No i właśnie to regularnie robi. Klubowy statystyk tylko dopisuje kolejne bramki przy jego nazwisku.
Rafael Leao. Leão przy piłce. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Inter gra przy linii bocznej, gdzie zrobiło się miejsce. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Loftus-Cheek. Di Marco. Akcja skrzydłem Interu, mają tam trochę miejsca. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę.
Giroud. Rafael Leão z piłką. Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Jest szansa na prowadzenie. Trzeba tylko wykorzystać ten stały fragment gry.
Wreszcie okazja, aby objąć prowadzenie. Słychać, że docenili to kibice.
Nie powinien sobie pozwalać na takie wejścia. Przecież ma już na koncie żółtą kartkę. Ależ ma żelazne nerwy. Nie może tutaj stracić piłki. Henrik Mkhitaryan. Ciąg na bramkę. Będzie teraz chyba groźnie. Ależ teraz przerwał tę akcję po mistrzowsku. A więc sędzia kończy pierwszą odsłonę gry na San Siro. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Loftus-Cheek. Bennacer. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Çalhanoğlu. Out dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji.
Inter con questo cambio.
Mamy zmianę w szeregach Interu Mediolan.
Con il numero 36 Matteo Darmian. Entra in campo con il numero 7 Juan Cuadrado.
De Vrij. Zamykają go teraz rywale. Rywale przejmują piłkę. Uwaga, wychodzi sam na sam. I teraz skuteczne wybicie piłki. Przyjmuje Loftus-Cheek. Proszę bardzo, udana interwencja, broni to.
Inter con questo cambio.
Zmiana.
In campo
Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Z rożnego w okolice jedenastki. Niby niezła próba jednak ponad bramką. Ot, taka główka do statystyki.
Lautaro Martinez. Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Teraz strzał! No zdrowo to teraz przerzucił nad bramką.
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty. Dopóki gra w piłkę nożną, niech lepiej mierzy pod poprzeczkę.
Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to mądrze rozegrać. Usiłuje strzelać. Lautaro Martinez! Gol! 1-0 dla gości! No na pewno podrażnili tym trafieniem gospodarzy. Przecież oni tego tak nie zostawią. Nie z takim rywalem, nie przed własną publicznością.
Teraz dobrze wszystko widać na tej powtórce, Tomku. No, chyba nie mogło się to skończyć inaczej niż golem. Piłka wylądowała dosłownie parę centymetrów pod poprzeczką.
Gol dell'Inter con il numero 10 Lautaro Martinez.
Do tej pory było to wyrównane spotkanie. Dopiero teraz widzimy pierwszą bramkę. Zobaczymy, jak wpłynie to na przebieg meczu.
Comunicazioni per la signora Maria Gabriele Castellini.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania.
Abbiamo ritrovato il suo portafoglio. Può recarsi presso il posto di polizia per le operazioni di identificazione.
Thuram.
Grazie.
I do Thurama. A zatem strzela. Nic już z tej akcji nie będzie. Offside. Inter zza linii bocznej. Było chyba przewinienie, ale sędzia pozwala grać. Inter nadal przy piłce. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Centruje w pole karne, ma do kogo. I po akcji, jak się okazuje. Loftus-Cheek. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala.
Pesca dalla panchina l'allenatore dell'Inter con questo cambio. Termina qui la partita. Con il numero 20 Hakan Çalhanoğlu. Entra con il Numero 14, Davy Klaassen.
A teraz zmiana posiadania piłki. Sędzia pokazuje, że dolicza 3 minuty. Dobrze, zablokowany strzał. Thuram. I to już koniec derbów.